Witam wszystkich serdecznie na kanale Wing Tsun, nazywam się Andrzej Kominek i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Obroń się sam. Dzisiaj spróbujemy omówić kolejny scenariusz, z jakim możemy mieć do czynienia w miejscach publicznych, takich jak park, chodnik, tudzież jakieś centrum handlowe. Co nam może się tam wydarzyć? Może się sytuacja wydarzyć taka, że ktoś nas łapie za ubranie, czyli już nie ma tego pchnięcia, jest od razu chwyt. No i możliwości tutaj jest multum. Jednym z wielu może być kopnięcie kolanem, może być po prostu przytrzymanie, tak żeby drugi napastnik nasz uderzył, albo może być uderzenie głową ze strony osoby chwytającej. Dokładnie tak. Pamiętajcie, że głowa jest strasznie twarda. W zderzeniu z waszym nosem no będzie to spustoszenie. Więc w momencie, kiedy już ten chwyt zaczyna się zaciskać na waszym ubraniu, wy powinniście skontrolować ręce i ustawić drugą rękę na linii lotu głowy. Czyli nasz napastnik, próbując uderzać, spotka się z naszym łokciem. Następnie po uderzeniu głowy w głowę ściągamy jeszcze raz te ręce i kontynuujemy kontrę. Czyli tak, kontrola rąk, zajęcie przestrzeni między moją twarzą a głową naszego przeciwnika i kontynuacja ataków. Jeszcze raz. Hmm. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. Słuchajcie, sytuacje ekstremalne wymagają ekstremalnych rozwiązań. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, subskrybujcie kanał, wciśnijcie dzwonek, zostawcie łapkę w górze, piszcie komentarze oraz piszcie pytania dotyczące innych elementów samoobrony. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.